Czeka nas długi COVID. Setki tysięcy przypadków długi COVID. Ostrzegają przed nim naukowcy. Setki tysięcy przypadków długiego COVID-u? Ostrzega przed tym The Guardian. Nowa fala epidemii COVID-19 związana z rozprzestrzenianiem się wariantu Delta grozi zespołem trwających wiele miesięcy po infekcji dolegliwości, takich jak zmęczenie, problemy ze snem i koncentracją. Długi COVID, opisywany również jako syndrom postcovidowy, to zespół kilkunastu objawów, które mogą utrzymywać się przez wiele miesięcy po przejściu zakażenia koronawirusem. To m.in. duszności, wycieńczające zmęczenie, bóle w klatce piersiowej, zaburzenia snu czy problemy z pamięcią i koncentracją, wylicza brytyjski dziennik. Biorąc pod uwagę wszystkie warianty SARS-CoV-2, z którymi mieliśmy do czynienia, każde zakażenie, nieważne czy była to bezobjawowa infekcja czy ciężki przypadek wymagający hospitalizacji, wiąże się z 10-20% ryzykiem rozwinięcia się syndromu długiego COVID-u. Nie widzieliśmy od tej zasady żadnych wyjątków, tłumaczy profesor Danny Altmann, immunolog z Imperial College w Londynie. Dodaje, że przyczyny długiego COVID-u i mechanizm jego działania wciąż są bardzo niejasne. Szczepionki zmniejszają ryzyko, pojawiają się jednak dowody na to, że syndrom jest wywoływany działaniem koronawirusa na układ odpornościowy człowieka, pisze The Guardian. Dziennik przywołuje też ostatnie badania brytyjskich naukowców, z których wynika, że na długi COVID bardziej narażone są kobiety oraz osoby chorujące na astmę. Widzimy, że przyjęcie dwóch dawek szczepionki przeciw COVID-19 znacząco zmniejsza ryzyko przejścia długiego COVID-u, mówi dr Claire Steves, epidemiolożka z King's College w Londynie. Z powodu zaszczepienia dużej części brytyjskiej populacji, kolejna fala epidemii nie będzie się już wiązała z taką liczbą ofiar i ciężko chorych jak poprzednie, ale setki tysięcy relatywnie młodych ludzi może doświadczyć długotrwałych problemów zdrowotnych, ostrzega The Guardian. Według przewidywań brytyjskiego ministra zdrowia Sajida Javida, niedługo można się spodziewać nawet 100 tysięcy nowych infekcji dziennie, oznaczałoby to 10-20 tysięcy nowych przypadków długiego COVID-u każdego dnia, pisze dziennik.